Udzielał pan już wywiadów, proszę powiedzieć to, czego pan nie powiedział w innych wywiadach. A chciałby pan powiedzieć.
Myślę, że to ciężko, bo jakby przede wszystkim spektakl ma mówić sam przez siebie, więc ja tylko mogę powiedzieć dwie czy trzy podstawowe informacje. W Sopot wzięci to jest napisana specjalnie na zamówienie Teatru Wybrzeże historia muzyczna z songami. Teksty napisał Michał Chludziński, muzykę Marcin Partyka, choreografię przygotowała Paulina Andrzejewska-Damięcka, scenografię Elżbieta Rokita. Wymieniam tych twórców, bo to jest grupa, grono ludzi, z którymi pracujemy od wielu, wielu lat wspólnie i budujemy opowieści teatralno-muzyczne w wielu miejscach już w Polsce. Bardzo często zdarza nam się budować takie historie, które wychodzą od pewnej specyfiki charakteru lokalnego, takiej lokalnej opowieści. Ja bardzo lubię te opowieści, które są zanurzone w charakter, klimat danego miasta. Tak było w Toruniu, w Krakowie czy w Kaliszu. Teraz Sopot to miejsce dla mnie bardzo szczególne i też takie bardzo osobiste. Ja się bardzo ucieszyłem, jak zadzwonił dyrektor Orzechowski z propozycją zrobienia tego spektaklu, dlatego że tutaj do Sopotu zdarza mi się przyjeżdżać regularnie niemalże od trzydziestu lat i pamiętam, jak to miasto się zmienia, jak ono trochę wyglądało jeszcze inaczej w tej końcówce czy w latach dziewięćdziesiątych, gdzie jeszcze bardzo mocno czuć było ten klimat perelowski. No i teraz jak już, już tak naprawdę rozkwitło w bardzo elegancki kurort. Jest w tym mieście pewien rodzaj specyfiki czy klimatu, który jest mi bliski. Mnie jako człowiekowi, który jest urodzony, wychowany i mieszkam w dużej części w Krakowie, czyli mieście, które jest z kolei bardzo mocno obarczone historią, mrokiem, ciemnością. Tam jest mnóstwo tej takiej ciężkiej przeszłości. Natomiast tutaj mamy z kolei pewien rodzaj lekkości, pewien rodzaj takiego dystansu, który, który daje też oczywiście morze, ale też to, że tutaj przyjeżdża się po przygodę, po odpoczynek. Tutaj to nie jest miejsce do pracy, tylko to jest miejsce, w którym można troszkę odpłynąć, odlecieć, można trochę zanurzyć się w, we własne myśli i taki też chciałbym, żeby był ten nasz spektakl, trochę odklejający się od tej normalnej, codziennej rzeczywistości, proponujący pewien rodzaj podróży w stan wyobraźni. My podróżujemy też nie tylko w wyobraźni, ale i w czasie, bo, bo pretekstem do, do powstania tej historii jest sto dwadzieścia lat Sopotu. My oczywiście nie realizujemy, broń Boże, spektaklu historycznego czy dokumentalnego. To jest pewna fantazja, pewna gra wyobraźni, ale w której pojawiają się również autentyczni bohaterowie czy autentyczne zdarzenia z historii tego, tego miasta.
I tak sobie podróżujemy po tym dwudziestym stuleciu i dwudziestym, początku dwudziestego pierwszego wieku, w którym w tym klimacie sopockim troszkę się też przegląda ta taka duża historia, bo to jest tak, że to miasto oczywiście jest miastem kurortem, miastem troszkę położonym z boku tych wielkich wydarzeń, one gdzieś tam co jakiś czas tutaj znajdują swoje odbicie. My oczywiście jesteśmy też w bardzo specyficznym momencie historii dzisiaj. Robimy teatr rozrywkowy, ale jednocześnie z pełną świadomością, że gdzieś obok nas toczy się bardzo brutalna, krwawa wojna. I tak jest niestety zawsze, że gdzieś jakieś wojny, jakiś świat tej grozy istnieje i ta, ten element pewnego niepokoju też trochę przecieka do tego naszego świata i trochę gdzieś go też wpuszczamy w kilku miejscach w spektaklu, tak żebyśmy nie zapomnieli, że to jest nie tylko wyłącznie historia rozrywkowa, opowieść fantasmagoryczna, ale też gdzieś tam dotykająca nas, naszej, naszej, naszej codzienności.
W swojej wypowiedzi użył pan takich słów, które niemal prowokują, żeby zadać pytanie. Z jednej strony odlecieć w Sopocie oznacza zanurzyć się całkowicie, czyli um, Sopot znany jest również z przekraczania wszelkich barier. Mówię o młodych ludziach, którzy korzystają z używek i korzystają z różnych sytuacji, które, no nazwijmy to, są przekroczeniowe. Więc odlecieć w Sopocie rzeczywiście to jest słowo przypisane do Sopotu. Z drugiej strony Sopot ma też wiele ciemnych swoich historii czy momentów, które również wiążą się z pewnym rodzajem zapomnienia, o którym pan również tutaj powiedział. Mówi pan o tym, że spektakl ma charakter rozrywkowy, a z drugiej strony, że pamięta pan, ma pan z tyłu głowy, że, że dzieją się rzeczy przełomowe. Proszę powiedzieć, czy tutaj również w tym spektaklu gdzieś zasygnalizowane będą te momenty przełomowe, które są związane z Sopotem? Mówię tutaj o różnych sytuacjach, nie tylko o awangardzie, która tworzyła również ten Sopot, o ludziach. Wiadomo, że w Sopocie mieszka najwięcej ludzi wykształconych i artystów i tak dalej, więc rzeczywiście jest to specyficzne miejsce. A z drugiej strony no, działy się w ostatnich latach sytuacje, które również można nazwać przekroczeniowymi. Czy gdzieś tam jakieś będzie odniesienie, sugestia?
Może tak się takie elementy pojawiają, natomiast ja tutaj bardzo się staramy <laughs> wystrzegać jakby tworzenia takiego spektaklu o charakterze publicystycznym. To jest jakby bardzo istotne, bo oczywiście wiemy, tutaj bardzo wiele było elementów i dyskusji dotyczących, wiemy, pewnych klubów, które, w których toczyły się bardzo mroczne historie, natomiast tego w spektaklu takim, który robimy, czyli złożonym z songów, złożonych z piosenek, gdzie jednak ta warstwa poetycka dominuje i to tego się nie da tak ująć, że tak powiem, wielowymiarowo. Można pewnych rzeczy lekko dotknąć, bo oczywiście, tak jak mówimy, ten Sopot rozrywkowy, w którym pojawiają się używki, pojawia się nocne życie, on oczywiście też u nas jest, no bo takiego Sopotu nie mogło, nie mogło zabraknąć, ale też, je, też jest ten, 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 ten Sopot zupełnie inny, który jest tym Sopotem nostalgicznym, Sopotem melancholijnym, w którym gdzieś też chcemy troszkę odetchnąć od tej, od tej codzienności właśnie i tej publicystyki, która, która gdzieś nas nieustająco, nieustająco otacza. To oczywiście pozostaje do oceny widzów, jak, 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 w jaki sposób my ten Sopot widzimy, bo też jesteśmy przybyszami, jesteśmy ludźmi, którzy patrzą na niego nieco z zewnątrz, więc mamy też pewnie inne spojrzenie niż ktoś, kto mieszka tu na co dzień i żyje każdy, każdego dnia tymi wszystkimi bieżącymi problemami. Natomiast w niespełna dwugodzinnym spektaklu muzycznym trudno jest oczywiście zamknąć wszystkie wątki, motywy, pokazać ludzi, którzy tu byli. Wiemy, że przez Sopot przewinęła się niebywała galeria barwnych postaci, osobowości. Jest mnóstwo tych postaci legendarnych związanych z historią tego Sopotu. Są wszyscy ci lokalni dziwacy czy wariaci, którzy, którzy też gdzieś kiedyś królowali na Monciaku i tworzyli klimat tego miasta. Więc staramy się ten, ten, te, te, te różne oblicza tego miasta oddać, ale przede wszystkim budujemy własną opowieść. Jakby budujemy, budujemy historię własną, która jest jakby naszym autorskim, autorską opowieścią i mam nadzieję, że też może być i nawet powinna być atrakcyjna i ciekawa do obejrzenia dla kogoś, kto kompletnie nie zna historii. To jest na przykład tylko wyłącznie turystą, który zajrzał tutaj na kilka dni, może w ogóle przyjechał po raz pierwszy do tego, do tego miasta i nagle go odkrywa go z pewnym zdumieniem i, i, i z podnieceniem idzie na molo, czy, <laughs> czy ogląda Hotel Grand, który dla wielu już stałych bywalców, czy dla mieszkańców jest no czymś taką naturalnym pejzażem tej rzeczywistości. Sopot ma jedną fantastyczną cechę, bo to jest tak, że tak naprawdę na tej przestrzeni właściwie kilku kilometrów kwadratowych można jakby całą historię tego miasta dotknąć, bo jeżeli zaczniemy sobie, pójdziemy od klubu Sfinks, potem przez Atelier, obok słynna Zatoka Sztuki właśnie, Hotel Grand, Molo, Spatif i tak dalej, i tak dalej, to jakby to wszystko właściwie mamy w zasięgu kilku minut, kilkuminutowego spaceru i jakby jesteśmy w tym wirze tej, tej sopockiej historii. I myślę, że też by nam zależało na tym, żeby taki wir tutaj też gdzieś wytworzyć w tym, w tym naszym spektaklu, w którym się właśnie te elementy ze sobą trochę mieszają, przenikają i nakładają.
Bardzo dziękuję.